Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Jest to oczywiście zapowiedź meczów Wisły Kraków. Tym razem Wisła Kraków gra na R22 z drużyną GKS Tychy. Zespół, który no w tamtej rundzie jesiennej, jakby nie było, z nami wygrał na własnym stadionie, więc teraz czas na rewanż. Jak to powiedział Radosław Sobolewski, ten zespół jest głodny zwycięstw, więc trzymamy ich za słowo, że w tym meczu również ten głód będzie i trzy punkty zostaną w Krakowie. To jest chyba najważniejsze, to jest to, co nas najbardziej interesuje. Zespół, jakby porównywać GKS Tychy a Wisła Kraków, no Wisła Kraków wygrywa wszystko, GKS Tychy no nie, nie wygrywa wszystkiego. Wygrali oczywiście ostatni mecz z Zagłębiem Sosnowiec skromnie, bo skromnie, ale 1-0. Przegrali z Podbeskidziem, przegrali z Niecieczą, zremisowali z ŁKS-em Łódź. To są wyniki tego zespołu, no a Wisła, jak wiemy, wygrała wszystkie spotkania, więc no na pewno w tabeli Wisła jest dużo, dużo wyżej, bo Wisła ma punktów, przypomnę, 36, a GKS Tychy 27, więc przewaga jest duża. Wisła ma o co grać, ma przede wszystkim grać o kolejne punkty, które zbliżają nas no, do wyższych miejsc, co za tym idzie do awansu do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. I to jest chyba najważniejsze, to jest to, co mnie osobiście najbardziej interesuje w tym meczu, by po prostu wygrać. Popatrzcie sobie, to taka moja refleksja na Ruch. Widziałem to spotkanie. Mówiąc krótko, nie było ono wybitne. Ruch wyglądał tak jakby jak ten stary wyjadacz, który ma dużą, dużą przewagę punktową i po prostu kilka sytuacji w meczu, jedną trzeba wykorzystać i wygrywamy, prawda? I tak się robi lidera, bo w tej chwili, gdy to nagrywam, Ruch Chorzów jest liderem, mają 45 punktów i tak być może, tak się może okazać, że Ruch Chorzów będzie zapewni sobie awans bezpośredni, więc jakby tutaj to jest bardzo poważne, bo jednak przewaga już, jeżeli Nieciecza nie wygra swojego spotkania, to ta przewaga będzie już duża, już będzie duża i Ruch tak naprawdę tak, gdy będzie wymęczał te spotkania, no to awansuje. I wydaje mi się, że jak ktoś narzeka na grę Wisły Kraków, że no styl jest taki i taki, no to trzeba spojrzeć sobie na inne zespoły i wcale to tam tak różowo nie wygląda i uważam, że Wisła też musi wykorzystywać te sytuacje, które się nadarzają i nie zawsze trzeba mieć miliard sytuacji, czasami wystarczy jedna, dwie i grać na zero z tyłu i to może wystarczyć, to też może dać awans. Czy bezpośredni, nie wiem, ale na pewno miejsce w barażach będzie wtedy z całą pewnością zagwarantowane. Oczywiście tutaj nie namawiam do jakiejś takiej gry typu autobus, ale jakby też uważam, że ważna refleksja, że styl nie jest tylko tutaj, styl nie jest wyznacznikiem punktowym, jakby no styl to jest styl, no styl to jest, nie ma punktów za styl, więc jakby mówienie o tym, że to jest problem Wisły Kraków, jest trochę niepoważne. To taka dygresja. No na pewno ważne spotkanie, takie by też no jeszcze tą drużynę wzmocnić. No i nie ukrywajmy, że mecz wtedy ze Skrą Częstochowa, no nie ukrywajmy, <laughs> no nie ma co tutaj dużo gadać, że będziemy na pewno faworytem tego spotkania. I tutaj też jesteśmy, bo jednak no zwyciężamy, te mecze też napawają pewnym optymizmem, szczególnie ten ostatni, bo ten mecz naprawdę z GKS-em Katowice był spotkaniem przyzwoitym. Więc uważam, że tutaj mecz jest jak najbardziej otwarty, ale no tutaj faworytem będzie Wisła Kraków. Myślę, że też trybuny poniosą Białą Gwiazdę, no i Wisła Kraków wygra to spotkanie. Taka jest moja taka wstępna opinia na ten temat. Jeśli chodzi o zespół GKS Tychy, jest to taki zespół typowo pierwszoligowy. Naprawdę, gdzie jest troszkę tych piłkarzy, powiem wam tak z przeszłością ekstraklasową, czy też no, takich wyjadaczy też pierwszej ligi. I jest to zespół dlatego niewygodny, bo on wie, jak z takimi zespołami jak Wisła Kraków grać, no i wszystkim zna tą ligę od podszewki, no po prostu, no to ta wiedza jest bardzo tutaj ważna. No i na pewno no to jest siła, no bo no, można to wymienić. Antonio Dominguez, zawodnik wcześniej ŁKS-u Łódź, dobry obrońca, Nemjana Nedić oczywiście jak na warunki pierwszej ligi, Mateusz Radecki, także kilku tych piłkarzy jest takich, których tutaj spokojnie, Petr Buchta też piłkarz ciekawy, także tutaj jest paru piłkarzy, o których można byłoby więcej powiedzieć. No mówię, no to jest taki środek tabeli, myślę, że mimo wszystko w miarę bezpieczny środek tabeli, oni też dosyć solidnie punktują, no, nie ma co tutaj gadać, solidnie punktują. Myślę, że zespół będzie na pewno czekał na nasze błędy, szczególnie te indywidualne, kontra, stałe fragmenty gry. No tutaj trzeba będzie być szczególnie te stałe fragmenty gry, bo to w ostatnim meczu z nimi kulało, u nas w sensie, więc tutaj na pewno na to musi być trener Sobolewski i jego sztab wyczulony. Także tutaj no tyle myślenie, bo już wcześniej za sprawą poprzedniego meczu więcej mówiłem o tym zespole, więc tutaj tak króciutko. Wisła Kraków przystępuje do tego meczu bez, no oprócz Igora Sapały, to też Patryk Plewka okazuje się, że ma kontuzję.
Joseph Colley również, także tutaj bez tych piłkarzy, ale myślę, że tutaj jakiegoś wielkiego zaskoczenia nie ma i Wisła Kraków raczej jest przygotowana do tego meczu. Jest dyskusja, kto zagra u boku Jamesa Igbekeme, bo no, dyskutuje się, czy Taci, czy Duda. No i ja bym postawił, powiem wam tak szczerze, na Taczego, a Duda, żeby wszedł na przykład z ławki. No myślę, mi się wydaje, że to będzie ciekawe rozwiązanie, ale jak zadecyduje Radosław Sobolewski, to już jest rola jakby trenera. Tutaj nie będziemy się tutaj to pakować, jakby, no możemy sobie o tym rozmawiać, ale akurat w tym przypadku powiem, że jakby tak i tak będzie dobrze, bo uważam, że Taci to jest piłkarz, który dosyć fajnie przeszkadza i jakby utrudnia grę rywalom. Też uważam, że ma fajne warunki fizyczne, potrafi też dosyć dobrze podać, co pokazał w meczu z Arką Gdynia, więc myślę, wydaje, że ten jego pas może się przydać właśnie w tym spotkaniu. Dlaczego mówiłem tutaj na początku tego filmu o tym, by doceniać te zwycięstwa i by też nie przejmować też tym stylem, bo to jest taki mecz, to będzie taki mecz walki i być może ta jedna sytuacja, ten jeden stały fragment gry zadecyduje o ewentualnym zwycięstwie Białej Gwiazdy. Znaczy ewentualnym, no oczywiście chcemy, żeby po prostu to nie było ewentualne, żeby to było po prostu, to jest mus, że tak powiem, jeżeli chcemy marzyć o ekstraklasie. Bo faktycznie tutaj tak, w takich meczach uważam Wisła musi też wygrywać, bo to są mecze jednak z rywalami, którzy dysponują słabszą kadrą. Pomimo tego, że tutaj kadry nie ma słabej, jest ten zespół zgrany, oczywiście ta organizacja gry pewnie też będzie na wysokim poziomie, bo zespoły pierwszoligowe się tym właśnie charakteryzują, że ta organizacja gry jest dobra. No oczywiście nie tyczy się to zespołów z dolnej części tabeli, ale generalnie ten taki właśnie już taki powiedzmy środek tabeli, no to tam organizacja gry jest na naprawdę dobrym poziomie, bo tam brakuje tej jakości takiej czysto piłkarskiej, więc no czymś muszą się wspomagać, co przemawia na korzyść Wisły Kraków, co też myślę zauważył, no co zauważył oczywiście Radosław Sobolewski na konferencji, że po prostu to przygotowanie fizyczne wygrało. I to, co sobie nieraz rozmawialiśmy, nie da się wypełnić planu taktycznego, jeżeli nie jesteś przygotowany dobrze, jeśli chodzi o aspekty fizyczne. Tutaj faktycznie trzeba powiedzieć, Wisła jest dobrze przygotowana i jest w stanie po prostu zagrać 90 minut na pewnym poziomie. Nie ma tego, wiecie, tego momentu, że zdychamy, nie? Po prostu czasami oczywiście gramy gorzej lub lepiej, ale jesteśmy w stanie włączyć ten taki tryb turbo czy tryb ekstra i wtedy właśnie Stwarzamy sytuację, wtedy najczęściej wygrywamy. No, najczęściej. No, w tym roku wygraliśmy wszystko, więc możemy to śpiewać cały czas, że jesteśmy niepokonani i to jest na pewno miłe. A co do generalnie tego meczu jeszcze, jak ja to widzę, no myślę, że tu raczej nie spodziewam się inaczej. Albo będzie wynik taki, że wygramy ten mecz spokojnie, czyli na przykład 2-3-0, kontrola meczu przez pełne 90 minut. Albo będzie to naprawdę nerwowy mecz i że do ostatnich minut będziemy drżeć o wynik. Mam nadzieję jednak, że będzie to spokojne spotkanie, gdzie będziemy mogli tylko i wyłącznie wychwalać naszych piłkarzy i oczywiście też co za tym idzie sztab, który świetnie dobierze taktykę na to spotkanie. Tego bym sobie życzył tak oczywiście dzisiaj optymistycznie, no bo czemu byśmy mieli być pesymistyczni, skoro Wisła Kraków wygrywa wszystko jak leci póki co, więc oby ta seria została podtrzymana, żeby piąty mecz z rzędu ze zwycięstwem moglibyśmy sobie już przypisać. Także tego sobie osobiście życzę. Sobie, Wam, no i oczywiście piłkarzom krakowskiej Wisły. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przepraszam, że ten materiał taki trochę chaotyczny, ale mam nadzieję, że mimo wszystko ten materiał Wam się spodoba. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.